Cześć, witajcie, witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj wam pokażę sklep dzisiejszego dnia i zacznijmy może od prawej strony. Mamy bardzo fajną emotkę za 200, siadaj. To jest bardzo fajna emotka. Tanie sklepanie jest, no, taka sobie emotka mogę powiedzieć za 500 bidolsów. I swalone podrygi. Fajną ma muzyczkę za 500. Myślę, że ta emotka jest warta swojej ceny i opłaca się ją kupić, bo jest to bardzo fajna emotka. Ale przejdźmy już do zbieraka. Ponury przecinak, bardzo chcę mieć ten kilof, który może się podobać i który nie, ale też dużo kosztuje. Ale teraz przejdźmy do dżunglowej zwiadów, czyli mega spocony skinek za 800 bidolsów. Sam go mam. I teraz mucha, nie warty swojej ceny, brzydki skin, nigdy bym nie grał i nie opłaca się go kupować w ogóle za 2000 fałdolsów. Weźmy już tutaj. Mamy malowanko za 500. Niczym się nie wyróżniające, takie sobie. I mamy dowód szyni drużyny mechów, kto pamięta event z 10 sezonu. Mamy plecaszek. Plecaszek bardzo fajny i zintrygowana emotka turbo doładowanie. Dobra. I jeszcze są bardzo ładne dwa zbieraki, które naprawdę mi się podobają. Opłaca się je kupić. Nie może kosztują tak dużo. I tutaj jedno z lepszych malowań za 40 bidolsów, tak? Zielona zabawka oczywiście od żołnierzyków. No i właśnie mamy plastikową poborowa, plastikowy piechur, no i to już tyle. Myślę, że te skiny za 800 są mega spocone i je też opłaca się kupić. I pustogłowy. Dzisiaj pierwszy raz jest w sklepie, ale tutaj widać, że wprowadzony jest w dziewiątym sezonie. Dlaczego? Ponieważ w dziewiątym sezonie był w plikach, a dodany został dzisiaj, czyli w tym sezonie. I to już na tyle z tego sklepu. Elo.